Udrażnianie głowicy, drukarka D C, Brother D C P J sto czterdzieści. Zestaw do udrażniania, który będzie nam potrzebny, link do zakupu pod filmem. Wyłączamy zasilanie drukarki. Otwieramy, wyjmujemy tuszę. Z zestawu wyjmujemy strzykawkę z płynem z końcówką żółtą i zakładamy na poszczególne dysze, które chcemy przeczyścić. Końcówka idealnie pasuje. Idealnie pasuje na każdą z dysz. I przepychamy po kolei wszystkie kanały, dysze, które chcemy wyczyścić. W naszym wypadku tylko kolor czarny. Ewentualnie jeszcze magenta ma nie do druki, spróbujemy przepchnąć też magentę. Przepychamy delikatnie, żeby jest duże ciśnienie, żeby nam strzykawka nie wystrzeliła, tak jak na poprzednich filmikach. I wystarczy. Zakładamy tuszę. O, widzę, że klient nie pozdejmował. Bardzo ważna rzecz odpowietrzników z tuszy. Trzeba pamiętać, jedna z ważniejszych rzeczy, żeby zdejmować odpowietrzniki z tuszy, bo wtedy na pewno będzie źle drukowała drukarka. Włączamy drukarkę, wykonujemy procedurę czyszczenia dysz i powinno być już wszystko w porządku. Zapraszam do zakupu.